Witajcie.
Cześć.
Ja jestem Dawid.
Ja jestem Daniel, witajcie.
Tak, dzisiaj nasz speech team dwuosobowy zajmie się tematem poziomów logicznych Roberta Diltsa. Genialny człowiek, który zrobił pewną systematyzację pewnych ważnych cech, które są konieczne do wprowadzania umiejętności, nowych umiejętności, jakichś nowych zasad w nasze życie. No i stworzył taką piramidkę, która jest nazywana piramidą Diltsa. Jak wpiszecie sobie w internet piramida Diltsa, to najprawdopodobniej Wam pojawią się właśnie takie małe piramidki, gdzie jest po kolei wyszczególnione na przykład, co to jest środowisko, w którym wprowadzamy zmianę, jakie są zachowania potrzebne do wprowadzania zmian, jakie trzeba nabyć umiejętności, żeby daną zmianę w życiu wprowadzić, jakie są potrzebne przekonania bądź zmiana przekonań, żeby dało się te zmiany zrobić, jakie wartości powinniśmy nabyć lub coś przewartościować na dany moment, żeby daną zmianę wprowadzić, jak to wpływa na naszą tożsamość, czy my czujemy się z tą zmianą dobrze, jaką mamy misję w związku z tą zmianą i czy to wpływa na naszą wizję na przykład przyszłego życia. No i właśnie na te odpowiedzi, które w każdym z tym obszarów się znajdują, będziemy starali się nad tymi pytaniami czy odpowiedziami pochylić. I dzisiaj zajmiemy się środowiskiem, czyli na samej górze tej piramidy środowisko, czyli czy mamy gdzie, z kim, kiedy wprowadzać daną zmianę. My opowiemy to oczywiście w kontekście treningu mowy, treningu najlepiej nowej mowy, no bo tym zajmujemy się na co dzień, więc chcemy Wam przybliżyć już dla Was korzystne rzeczy, czyli czy sami macie możliwości do trenowania nowej mowy, czyli do wprowadzania pewnych nowych umiejętności w życie i właśnie do tych zmian, które chcecie, żeby w waszym życiu zaszły.
Także będziemy właśnie tworzyć taką całą serię odcinków. Jest tych elementów w tej piramidzie 7, więc stworzymy także 7 odcinków o piramidzie Diltsa. Także będziecie mogli posłuchać, jak każda sfera z tej piramidy, każda jej część, jak należy podejść, jak należy i co należy zmienić w tej piramidzie, aby właśnie wprowadzać jak najlepsze warunki do treningu nowej mowy. A także potem można to przenosić na inne sfery życia, na przykład jak chodzi o dietę, o trening, na przykład swojego ciała, czy różne zmiany nawyków i tak dalej.
No i właśnie po przeanalizowaniu tej piramidy to wam pomoże wprowadzić te zmiany dużo szybciej, bo już będziecie przygotowani na to, co ma nastąpić, na pewną zmianę przekonań, na pewne nabywanie umiejętności, więc warto zapoznać się z tym, co jest konieczne do zmian. I może na początek zajmiemy się innymi tematami, które są bardzo powszechne we wprowadzaniu zmian, na przykład zdrowa żywność, dieta i zdrowie.
Oczywiście jest bardzo istotne i właściwie musi się dostosować do moich zasad, właśnie żebym ja mógł się ich trzymać, żeby w ogóle funkcjonować, żeby oni, żeby to społeczeństwo właśnie, które jest wokół mnie, żebym ja mógł z nimi żyć, funkcjonować, współżyć i tak dalej. Ponieważ, no jak chodzi o sam aspekt diety, może właśnie tego, może teraz to mogę przytoczyć, ponieważ właściwie zostałem troszkę przez życie zmuszony do trzymania się pewnych reguł w diecie, ponieważ miałem alergię zawsze pokarmową na różne produkty. <clears throat> Właściwie to badałem przez całe życie z moją mamą szczególnie, która się też interesuje tymi tematami i zawsze chciała mi pomóc, jak pozbyć się alergii pokarmowej, ponieważ występowały różne wysypki na twarzy, na skórze, w ogóle na całym ciele. No i trzeba było to zbadać, dlaczego tak się dzieje. Czy coś mnie uczula, jakiś alergen, czy to mleko, czy to różne jakieś orzechy i tak dalej. No i chodziliśmy oczywiście po różnych doktorach, profesorach i przeprowadzaliśmy różne badania, aby wykryć, co mnie uczula.
No i był wielki problem, ponieważ tak naprawdę nie było takiego badania, które by obiektywnie pokazało, co tak naprawdę mnie uczula, jaki konkretny alergen. I właściwie do dzisiaj tego nie stwierdzono. A naprawdę przeszedłem przez szereg różnych diet, różnych czasami bardzo ciężkich i trudnych diet, aby wprowadzić swoje życie, po głodówki, po zmiany całkowite żywieniowe. No i właściwie doszliśmy do takiego wniosku przez doświadczenia właśnie, że po prostu należy wyeliminować pewne produkty, które najprawdopodobniej, takie są przypuszczenia, że mnie uczulają. A było to głównie mleko i gluten, czyli wszelkiego rodzaju nabiały i pieczywa właściwie, prawda, gluten. Więc musiałem wprowadzić teraz to do swojego życia i zastosować na co dzień, więc musiałem pozbyć się tych produktów z mojej diety. Więc teraz jaki to ma wpływ na środowisko właśnie, na ten element, o którym właśnie mówimy dzisiaj w tym odcinku? No ma bardzo znaczący, ponieważ gdziekolwiek nie wyszedłem, z kimkolwiek się nie spotkałem, do dowolnej osoby poszedłem, to musiałem trzymać się tej diety, tych zasad, aby nie spożywać nabiału i pieczywa. No, jak wiecie, jest to bardzo trudne, ponieważ teraz te produkty są wszędzie, prawda? Nabiał czy pieczywo, ciastka i tak dalej. Więc musiałem sobie tworzyć różne zamienniki, aby nie spożywać tych produktów. Na przykład zamiast mleka, mleko kokosowe, które nie ma w ogóle tych substancji alergizujących, jak mleko krowie. Czy tak samo kozie, ponieważ też próbowałem i jednak też okazało się, że nie do końca mnie nie uczula. No więc właśnie teraz to środowisko musiało przystosować się, musiało jakby zrozumieć to, że ja mam pewne swoje zasady, które muszę stosować, abym mógł normalnie funkcjonować. Bo gdybyście zobaczyli moje zdjęcia, jak miałem alergię, to naprawdę <laughs> można się było wystraszyć. Byłem cały spuchnięty, czerwony, wręcz miałem takie stany czasami ciężkie, że byłem nie do poznania. Więc no tutaj akurat tak zostałem przymuszony przez życie, aby stosować się do tych zasad. No i teraz można to fajnie przenieść właśnie do treningu mowy. Właściwie przez esbs również tak zostałem zmuszony, aby coś z tym robić, ponieważ nie mogłem z tym żyć. Tak jak z tą wysypką, z tą alergią, również było bardzo ciężko. Może by się dało, może bym jakoś przeżył te lata, czy ogólnie całe życie nawet z tym problemem, no ale byłoby mi bardzo ciężko, byłoby dużo ograniczeń, na pewno byłoby ciężko z pracą, ciężko z samopoczuciem w ogóle, prawda? Jak miałbym normalnie funkcjonować, kiedy no mam taki problem. Więc podobnie z mową. Również może by się dało jakoś z tym żyć, byłoby ciężko, miałbym dużo ograniczeń, No ale jakoś by się dało. Ale dzięki temu, że postanowiłem jednak wprowadzać te zmiany, no to środowisko musiało również zmienić się i zrozumieć pewne rzeczy w moim życiu, pewne zasady, które będę po prostu stosował właśnie w nowej mowie, aby nauczyć się płynnej, spokojnej mowy. Więc tak to można fajnie sobie przenieść taką analogię.
I tu poruszyłeś właśnie temat tego środowiska bardzo bliskiego, czyli rodziny, która musiała zrozumieć, że no, jedzenie pewnych produktów kończy się cierpieniem, bólem. I wiadomo, że jeśli osoba bliska, którą kochamy, no, z czymś się męczy i cierpi, no to nikt nie chce przecież, żeby tak się działo, czy stało, czy ciągnęło dalej. Więc no, wszyscy edukując się, przykładają wagę do tego, no, żeby jeść takie produkty, które oczywiście służą, są odpowiednie dla zdrowia. I w przypadku tej piramidy na pytanie na przykład, kiedy jeść, gdzie kupować, z kim współdzielić tą dietę, są bardzo istotne. I gdyby to teraz przenieść na trening nowej mowy, to mamy również bardzo podobną sytuację. Czyli już ucząc się nowej mowy, no musimy zaplanować. Właśnie powinniśmy zaplanować, czy ja będę miał z kim, gdzie i kiedy rozmawiać nową mową. I tutaj już dobrze sobie nawet napisać na kartce, jakimi osobami ja otaczam się na co dzień. Czyli z kim w ogóle jest okazja, żeby porozmawiać. Z kim jest okazja w szkole, w pracy, kto jest w domu, do kogo mogę dzwonić. I teraz jak to środowisko również na mnie działa, czyli czy są osoby, które są w stanie zrozumieć to, że ja cierpiałem w czasach blokady mowy i jąkaniu, w ogóle w całym ESBS-ie, wtedy będą mnie dopingowały, wspierały, bo tak jak w przypadku, jak Daniel powiedział, z żywieniem, oni nie chcą, żebyśmy cierpieli, a znając to, że tak było, będą nas wspierały. Lub też będzie środowisko, które w tej naszej starej mowie nie widziało problemu.
Tak, dokładnie. I tak też było często. Mhm. I tak też było często, nawet tu w przypadku tej diety, tego problemu ze skórą właśnie, z tą alergią. Czasami na przykład niektórzy mnie nie mogli zrozumieć, no dlaczego ty nie możesz zjeść tego, tego, tego. No i wtedy musiałem im tłumaczyć jakoś, no że nie mogę, bo mam alergię i tak dalej.
No i twierdzi czasami, że troszkę zjesz, to nic się nie stanie i tak dalej. No więc no tutaj jest, no jednak trzeba było mieć tą asertywność <laughs> i też pokazać, że jednak trzymam się tych zasad i jak ktoś tego nie akceptuje, no to po prostu nie możemy się spotykać albo nie mogę na przykład z tobą iść do knajpy na pizzę, prawda, bo tam na przykład jest produkt, który mnie uczula, no i wtedy będę cierpiał. No, ktoś to musi zrozumieć, prawda, jeżeli chce się na przykład spotykać ze mną. I tak samo w przypadku właśnie mowy. Jeżeli ktoś nie akceptuje tego, że trenuję mowę, no to dlaczego ja mam się z nim spotykać, jak on nie pozwala mi się rozwijać, prawda? Więc albo muszę go przekonywać i tłumaczyć, jak to jest dla mnie ważne, na przykład w przypadku, kiedy ta osoba jest dla mnie bliska i mi zależy na tym, aby ona to zrozumiała. Więc na pewno, jeżeli zależy, to trzeba tłumaczyć, pokazywać filmiki właśnie, takie na przykład jak nasze, czy różne inne, tłumaczyć, o co chodzi w treningu mowy, jakie są cele, właśnie wizje dzięki tego, co robimy. No a jeżeli taka osoba jest całkowicie taka obojętna albo zaprzecza i krytykuje jeszcze to, co robimy, no to niestety, jeżeli tak jest, no to musimy tej osoby unikać albo spotykać się jak najmniej, a jeżeli jest to możliwe, to najlepiej na przykład zmienić tą osobę albo może poznać inną osobę, która będzie nas wspierała, może tak.
No właśnie i tutaj oczywiście te objawy, no to jest sytuacja znów bardzo podobna, bo jeśli spotykasz się i nie masz tych objawów widocznych, tej wysypki, tych zaczerwień na skórze, to wydaje się, że jest okej i możesz wszystko jeść. I ta osoba, która nie zna tego tematu szerzej, no uznaje, dlaczego nie jesz chleba, dlaczego nie pijesz mleka tak jak my. I właśnie podobnie jest w sytuacji bloków mowy, kiedy ktoś w tym momencie nie widzi naszych problemów z mową, naszych lęków, naszego strachu, naszych zacięć, zająknięć. Myśli, to dlaczego masz teraz mówić specjalną techniką, masz trenować? Mów jak kiedyś, nie? A my wiemy, że nie. Więc to środowisko jest tutaj bardzo istotne, żeby stopniowo je edukować i to staramy też my jako Szkoła Nowej Mowy staramy się, żeby zrobić to też globalnie. Stąd też nasze wszystkie akcje edukacyjne w telewizji, w radio, w prasie mają ten cel, żeby wyedukować globalnie, że ten temat jest bardzo ważny dla osób, które chcą coś zmienić, że formy treningu mowy, pilnowania swojego ciała, swojej techniki są tak samo istotne jak na przykład dla osób, które są na specjalnej diecie. I to pomaga, bo im więcej ludzi wie, że to jest ważne, na przykład z programów telewizyjnych, a wie, bo widzimy po reakcjach publiczności, że zaczynają to rozumieć, że to jest istotne, skoro o tym się coraz częściej mówi. I to pomaga później też lokalnie w rodzinach. Jest to temat po prostu oczywisty. Ktoś ćwiczy mowę, ktoś chce mówić spokojnie, płynnie, no to ma w tym cel. Nikt sobie przecież nie idzie na trening mowy dla zabawy i zabicia czasu. On ma w tym cel.
Więc tak właśnie dzisiaj o środowisku, jak jest ważne w waszym życiu, nie tylko w aspekcie treningu mowy, ale cokolwiek chcecie zmieniać w swoim życiu, wprowadzać jakieś nowe rzeczy, nowe nawyki, nowe umiejętności, nowe zasady w swoim życiu, no to jednak to środowisko jest bardzo ważne, więc zwróćcie na to uwagę i jeżeli chcecie trenować nową mowę, to oczywiście są duże możliwości, jak chodzi o tworzenie tego środowiska. Jest dużo osób, które są na kursie nowej mowy, które już są po kursach nowej mowy, mogą was wesprzeć, więc jak najbardziej tworzymy to środowisko, ale oczywiście, żeby było też na co dzień, w tym najmniejszym gronie, w rodzinie, to oczywiście należy tłumaczyć i wyjaśniać cel, wizję treningu nowej mowy. Także myślę, że wytłumaczyliśmy temat pokrótce i zapraszamy na kolejne odcinki. Już będzie jutro o 21:15 jak zawsze, a kolejny będzie o drugim poziomie piramidy Diltsa, czyli zachowanie, co jest oczywiście korelacją ze środowiskiem i właśnie będziemy też na tej podstawie opowiadać o doświadczeniach naszych i jak jest ważne w treningu nowej mowy. Także dziękujemy za dzisiaj.
Oglądajcie nas jutro i subskrybujcie kanał. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.